dwudziestego piątego maja na terenie Szkoły Podstawowej numer dwa w Pruszkowie odbyła się już trzecia edycja festynu organizowanego przez Pruszkowską Spółdzielnię Mieszkaniową. Jak zwykle nie zabrakło atrakcji dla każdego, niezależnie od wieku.
Piknik organizujemy po raz trzeci razem ze Szkołą Podstawową numer dwa. Piknik cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców, wśród naszych partnerów. Dołączają nowi partnerzy, nowe firmy, propagując tutaj rynek lokalny. No jest to świetna, świetna okazja do integracji z mieszkańcami. Dzisiaj mamy bardzo dużo atrakcji. Oprócz występów naszych przedszkolaków o godzinie siedemnastej trzydzieści wystąpi zespół, który interpretuje utwory zespołu Breakout. Mamy ściankę wspinaczkową. Wszystkie atrakcje, które są organizowane przez spółdzielnię, są dla naszych małych mieszkańców darmowe. Można coś zjeść, można się napić kawki, można zjeść pyszne ciasteczko, można wspomóc Stowarzyszenie Pruszkowskie na Rzecz Zwierząt.
Dzięki dobrej pogodzie frekwencja bardzo dopisała. Mieszkańcy mogli zapoznać się ze stoiskami, które już znają i lubią, jak Pruszkowskie Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt, ale również dowiedzieć się o nowych projektach realizowanych na terenie miasta, na przykład kawiarnia Szczęśliwa Siódemka. Władze spółdzielni pokazują, że bardzo zależy im na dobrym kontakcie z mieszkańcami i podejmują z tego względu wiele działań.
Zrobimy jeszcze więcej. Mamy, mamy pomysły, mamy nawet osobę, która gdzieś zajmie się naszym, naszą taką relacją z mieszkańcami, żeby w jakiś sposób też być bardziej transparentni i przejrzyści dla naszych mieszkańców. I liczymy na pełną współpracę. No, też chcielibyśmy, żeby nasi mieszkańcy też się włączyli w przyszłym roku w organizację takie, takiego pikniku, bo nawet, na, nawet nie wiemy, że wśród naszych mieszkańców są i, i gwiazdy, tak? Także zapraszamy, zapraszamy, drzwi są zawsze do nas otwarte.
Dzięki tego typu imprezom widać, jak bardzo mieszkańcy Pruszkowa wyczekiwali lata i rozpoczęcia sezonu imprez plenerowych.